Siemanko! I przyszedł czas chyba na ostatni box Twilight Masquerade. Otworzymy takiego oto tutaj delfina zwanego Palafinem. Palafin w wymiętym boksie mi tutaj przyszedł. Tutaj zrobimy podsumowanie Twilight Masquerade'a. Otworzymy tego boksa i zrobimy podsumowanko. Wiadomo, w albumie i tak dalej, ile dropów, ile karcioszek. Zobaczymy, jaki drop rate. A my tutaj mamy niemożliwe. Palafin Finizen dali. Co wy gadacie? Myślałem, że jakiś ognisty Pokémon. Ale to są reprinty. Finizen, ale że one się świecą w Cosmo Holo. Ładnie to wygląda. To jest z jakiego dodatku? Z Twilighta dali. Zazwyczaj dawali na przykład z innych dodatków. I Palafin to będzie promeczka. Plastic out. Palafin promeczka EX. No spoczko, ładna. Kodzik. I śmietnik. No i Jumbo, Jumbo Jet. Jumbo, Jumbo Jet. Gdzieś tu na górę. I boostry, boostry, 4 boostry. Twilight, Tempolar, Twilight, Obsidian. To jest zestaw boostrów jak w tych puszkach, co był ostatnio nagrywany przeze mnie filmiki. Tam było dokładnie to samo. Zobaczmy, co będziemy tutaj mieli. Rhyme na pewno i zwykły Bulk, Pupitar. I przejdźmy tak do Linoone jako pierwszy reverse, Ośmiornica jako drugi reverse, czy Meduza i Gita w wersji Holo. No ten obsydianek też coś widzę z tych boksów. Nie, te boksy to są dla promeczki, tak mi się wydaje. Chociaż niektóre ładnie dropią. No wiadomo, trzeba mieć farta. Pamiętacie, że im więcej różnych dodatków w danym boksie takim, tym mniejsza szansa właśnie na jakiegoś fajnego dropa. Ale różnie bywa. A tutaj mamy Goleta. Kurczę, jakbym pierwszy raz widział ten arcik, no ale to ten Polar. Mawile i Dudunsparce jako Holo. Ten Polar nic. I zostały maski. Czy w tym Palafinie coś tutaj pójdzie? Może pod maskę zostawimy na końcu. Zobacz. Siniszcze zaczniemy. A wy jak? Otwieraliście Palafina? Coś tam pewnie kiedyś widziałem. Ale już nie pamiętam. Już tyle tych filmów, tyle tego jest, że człowiekowi się już zlewa. Community Center. Dziewięcioogoniasty w rewersie. Eevee!
Oh my god. Zobaczmy szybciutko jakość. Niby spoko. Zobaczmy z tyłu. Nie, no mi się wydaje, że luks. A, dobra, już na pewno nie dziesiątka. Jest jeden. O, widzicie, jest kropka. Jak jest jedna kropka, to oni już dają dziewiątkę. No ale dobra. To jest jedyna kropka. Ja cię kręcę. Dobra, Eevee tu. No nie, nie koszul... Dobra, Eevee tu nie koszulkuję, bo to nie jest już PS10. Jakby nie ta kropeczka, to bym od razu, więc nie, na dziewiątkę to raczej nie wysyłam. Zamaluję długopisem i będzie. Dobra, ostatni ten. Ostatni box. Goldeen, Dreepy i tak dalej. Heliolisk, Slugma i tutaj nic, ale to nieważne. Zadanie zostało wykonane. Panie generale, odmeldowuję się. W tym materiale to tyle. Nic do szczęścia więcej nie potrzeba. Druga chyba najdroższa karta w secie po Greninja. Tyle za uwagę, dzięki, cześć.